Cześć, tu doktor Hipertrofii, ekspert od budowania masy mięśniowej i siły na najwyższym poziomie. Dzisiaj porozmawiamy o czymś, co zrewolucjonizuje trening siłowy.
Temat pomidor!
Nowe badania opublikowane w The Science Tomato Weekly potwierdziły, że spożycie 10 pomidorów dziennie ma bezpośredni wpływ na aktywność mitochondriów w bicepsie. A dlaczego? A chuj wie! A tak na poważnie, to główny składnik pomidora, czyli likopen, łączy się z receptorami anabolicznymi w mięśniach i powstają tak zwane hipertroficzne pomidorydy. Są one kluczowe, aby budować masę mięśniową na najwyższym poziomie. To one odpowiadają za tak zwany efekt pompki izotopowej, zwany również pomidorową superkompensacją glikogenu. U moich pacjentów notujemy przyrost 113% masy mięśniowej, czystej masy mięśniowej w zaledwie 3 dni.
Więc jeśli chcesz mieć klatę jak donicę i bicepsy jak pień, to jedz 10 pomidorów dziennie.
Pamiętajcie, że jeśli chcecie coś osiągnąć, zawsze słuchajcie doktora Hipertrofii. A w następnym odcinku powiem Wam, jak ogórki wpływają na testosteron. Obserwujcie i wyczekujcie.